Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dzisiaj jest ze mną Adam Knietowski, Toruńska Akademia Jazdy. Za nami kurtyny wodne odpalone, musimy się trochę ochłodzić, bo jesteśmy na wyścigach rallycrossowych, więc dzisiaj bardziej luźny strój, a jest tak gorąco. Dzisiejszy materiał będzie dotyczył kursu prawa jazdy i egzaminu prawa jazdy, nie na prawo jazdy. To też trzeba zawsze <laughs> dokładnie o tym pamiętać. Adam, zastanawialiśmy się nad tym, bo tak, mamy dwadzieścia, teraz trzydzieści godzin już praktyki, kiedyś było dwadzieścia godzin praktyki. E, niektórzy mówią, że kurs uczy nas, żeby zdać egzamin. No jest trochę w tym prawdy, bo przez te trzydzieści godzin nie nauczymy się aż tak dużo.
Jeśli takie opinie cały czas trafiają, to znaczy, że w tym jest dużo prawdy. Niestety to wszystko jest kwestia ludzkiego podejścia do sprawy, oczekiwań i oferowania usług w jakimś zakresie.
Mhm.
W takim wielkim uproszczeniu, jeśli instruktorzy cały czas otrzymują osoby przychodzące na kurs nauki jazdy z takim gdzieś tam cały czas podświadomą chęcią, że on musi zrobić, zrealizować, zdać egzamin prawa jazdy i wtedy dopiero jakoś to będzie, to wszystko się zaczyna takie błędne koło zapętlać. Jeśli stworzymy sobie właściwą markę jako szkoła, jako instruktor nauki jazdy, że uczymy jeździć, to do czego zostały powołane szkoły nauki jazdy, nie zdawania egzaminów, a nauki jazdy.
I z nazwy, i z funkcjonalności chyba.
A no właśnie, to myślę, że w doskonały sposób można uzyskać złoty środek. Wiemy, jakie są niedoskonałości systemu, wiemy, jak wyglądają niekiedy egzaminy i niekiedy jak osoby, które przystępują do egzaminu, myślą, że już mogą, już chcą, a jeszcze bardzo daleko z przygotowaniem, okłamują samych siebie. W związku z tym to dzisiaj tematy będziemy poruszać, tak, bo tu nie chodzi o to, żeby, żeby kogokolwiek oskarżać, obrażać, prawda, to nie, czy generalizować.
To się zapętla, no właśnie. Znam, znam wielu bardzo dobrych instruktorów, tak, więc yy, jasne.
Oczywiście poziom się podnosi, jest coraz lepiej, jest bezpiecznie na naszych drogach, to jest ogromna zasługa systemu szkolenia w sensie konkretnych ludzi, którzy przykładają ogromną do tego swoją pracę, energię i pasję.
No właśnie. Więc tak, mamy tą praktykę i uważam, że to, co jest na kursie, w rozporządzeniu gdzieś ministerialnym, to jest jedno, ale drugie to jest to, czego możemy oczekiwać od życia, bo ja mówię to dla was jeszcze, ci, którzy na przykład nie macie prawa jazdy, że pójście na ten kurs to nie tylko powinno być właśnie samo zdanie, co przede wszystkim przygotowanie się do życia i funkcjonowania pośród innych kierowców.
Mhm.
Dlatego zaczynając od samego początku, czasem trochę mnie to boli, że hmm. pozycji za kierownicą. Młody kierowca wsiada po raz pierwszy do auta, nie zna auta, często nigdy nie miał okazji jeździć w samochodzie, jest proszę zapiąć pasy, fotel tu sobie ustawić, zagłówek wyciągnąć, jedziemy. E, sam dobrze wiesz i ten temat już żeśmy w niejednym odcinku poruszali, e, jak powinna wyglądać pozycja za kierownicą. Po tym materiale było mnóstwo odpowiedzi, że Waldku, e, ja się dowiaduję tego z tego odcinka, a nie z kursu, tak? Więc był mały zgrzyt.
Trochę przykre.
No to jest e, chyba rzecz podstawowa, od której powinniśmy zacząć.
<laughs> Absolutnie tak. Wyobraźcie sobie Państwo, że y, możemy Zacząć uczyć się bardzo skomplikowanej czynności, chociażby tak jak jazdy na nartach, w ogóle nie, nie dopasowując do tego butów czy nart do, do, do siebie, to, to wszystko dalsze nie ma sensu. To jest tak samo w przypadku kursu nauki jazdy. Na początku ogrom czasu powinniśmy spędzić nawet statycznie, żeby przerobić wszystkie możliwe opcje, zobaczyć wygodnie, niewygodnie, przede wszystkim bezpiecznie i uargumentować. Instruktor, myślę, że z pasją każdy jest w stanie świetnie opowiedzieć, dopowiedzieć wiele historii, co się może wydarzyć, dlaczego to ma taki wpływ na bezpieczeństwo czynne, bierne, jak zapinać pasy, dlaczego to jest takie ważne i może to zrobić w bardzo interesujący sposób i będzie efekt, a z drugiej strony uczeń, kursant, myślę, że powinniśmy uruchomić też sobie taką naturalną ciekawość.
Tak.
A co będzie jeśli? A dlaczego to mi przeszkadza? Dlaczego tak by było może lepiej, prawda?
Czyli co? Pytać o wszystkie kontrolki, o wszystko, co jest w aucie, o każdą sytuację.
Oczywiście, oczywiście. To jest dla nas, to jest dla nas.
Tak, to jest dla nas, my też za to płacimy, tak? Więc przechodząc też dalej, e, nie wiem czemu, już nie jestem w stanie teraz sprawdzić, w którym to było dokładnie roku, ale kiedyś był zapis, że powinniśmy na kursie odbyć dwie godziny e, już jeżdżąc po ciemku.
Tak, po zmroku.
Wyparowało to, wyparowało to w ogóle, nie ma tego zapisu i uważam, że jest to duży błąd. Okej, no jeżeli ktoś chodzi na kurs w listopadzie czy w grudniu, no to powiedzmy, że mimochodem będzie miał możliwość takiego jeżdżenia, no ale ktoś, kto chodzi w maju, w czerwcu, może się okazać, że nigdy nie będzie miał okazji pojeździć takich godzin. Powiedz mi, jak to bywa w Szwecji, bo tam jest ciekawa sytuacja.
<laughs> W ogóle w Skandynawii jest wymóg jazdy iluś godzin po zmroku właśnie w trudnych warunkach, a także odbycia szeregu szkoleń w okresie zimowym.
Czyli trzeba czekać, nawet jak ktoś pójdzie na kurs w kwietniu, będzie musiał doczekać tego okresu zimowego, więc mi te, tak, mi tego brakuje i nawet jeżeli będziecie mieli możliwość porozmawiać z instruktorem, że chcecie mieć rozpisaną jedną czy dwie godziny, właśnie w takich warunkach, bo nie ukrywajmy, no człowiek też się trochę inaczej zachowuje.
Tak, tak. Musi go zaliczyć. Zupełnie skrajna sytuacja.
Temat też wielokrotnie przez Was poruszany, e, dotyczący jazdy szybkimi drogami.
Hmm.
Ja wiem, że tu jest problem z infrastrukturą, nie każde miasto ma dostęp do autostrady, chociaż chciałbym, jeszcze trochę tego brakuje, ale mamy drogi szybkiego ruchu, dwupasmówki, to byłoby warte, żeby pokazać. Ja też robiłem odcinek, jak jeździć po autostradzie, tu go podlinkowywuję, zwróćcie na to uwagę, ale tego też brakuje, tych większych prędkości.
I nie chodzi tu o to, żeby taki bardzo sztancowy sposób wymagania stawiać, bo ja muszę to, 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 bo nauka jazdy polega na bezpośredniej współpracy w dobrej atmosferze między kursantem i instruktorem.
Życiowo.
Jeśli oboje będą tego chcieli, czy obaj, to y, zawsze się jesteśmy w stanie dogadać, w jakiś sposób to wszystko rozłożyć, zaprojektować tak, żeby skorzystać jak najwięcej z tego.
Mhm. Tak, poprosić, tak.
Osobiście często jeździłem, jak byłem instruktorem nauki jazdy, do obcego miasta, pięćdziesiąt kilometrów, kawałek drogi szybkiego ruchu, powiedzmy tak zwanej, e, już inne miasto i osoby, które sobie już nieźle radziły e, w danym mieście i się uczą, nagle pewne rzeczy zaczynają się weryfikować, tak?
Już inne realia.
To jest, to jest stres, to są nowe wyzwania. To jest bardzo ważne. I oczywiście znowu tu podkreślamy, wszystko w miarę możliwości, ale żeby zahaczać o każdy z tych elementów jazdy życiowej.
Tak. Właśnie, poruszyłeś temat, bo Masz do, dokumenty, no i czynnym byłeś instruktorem.
Tak.
E, przygotowujesz się do roli egzaminatora, ale w teorii, tak?
Eee, eee.
Robisz to po to, żeby sobie pomóc tutaj e, przy doskonaleniu swoim i przede wszystkim nauce tutaj, e, ale do czego dążę?
Tak. Od...
Sam mi powiedziałeś, że ucząc młode osoby, gdy zaczynałeś e, naukę jazdy dla innych, ucząc kursantów, powiedziałeś, że e, często wyjeżdżałeś z każdym na drogę szutrową i ka- kazałeś gwałtownie zahamować, żeby pokazać, jak działa A B S.
Tak. Tak.
Zobaczcie, nie trzeba od razu iść do ośrodka doskonalenia techniki jazdy, można to zrobić e, nawet w takiej pierwotnej, prostej formie, tak?
Oczywiście.
Pokazać, jak działa A B S. Ja nie mówię, że musi być to z ominięciem przeszkody. Prosta forma, prosta, prosta forma pokazania działania systemu, która też na pewno dużo da, a nie ktoś będzie później po dwóch tygodniach się zastanawiał, co go smyrało pod nogą, tak?
Nie, tu bezpiecznie, spokojnie.
<laughs> Bo, bo nie wie, co to było wcześniej.
<laughs> Tak, z tymi uprawnieniami egzaminatora to była moja ogromna ciekawość, żeby zobaczyć, jak system działa z drugiej strony.
Zrobić tylko to dla, z ideologii. Uwaga, samolot leci nisko.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> No, więc
<laughs> Tak, to jest bardzo ważne, żeby poznać strukturę drugiej strony i też osoby, które przychodziły na egzaminy, no powiem bardzo dosadnie i bardzo konkretnie. Byłem, przepraszam, przerażony sposobem jakby zachowywania się na drodze, czyli takiego przygotowania się do realnych jazd. Czyli gdzieś coś zostało źle zrobione i może w samoocenie i w kursach nauki jazdy, bo nie wyobrażałem sobie, że może być aż tak źle, jeśli chodzi o samo przystąpienie do egzaminu.
zgadza się.
I takie niuanse, o których mówisz, typu już jak działa system A B S, to są znowu setki przypadków, kiedy ludzie z różnych stron, z różnych miast, czy po jakich kursach przychodzą później na różne doszkolenia i naciskając hamulec troszeczkę mocniej na mokrej nawierzchni, coś się zaczyna dziać i jest coś się zepsuło, coś się wydarzyło, a tak przecież nie może być, żebyśmy, nie, żebyśmy reagowali dokładnie odwrotnie niż powinniśmy, bo to bardzo niebezpieczne.
Mhm. Stres. Tak.
To jest prosta rzecz, szutrowa droga, tu nie chodzi nic odnośnie O D T J-ów, w żaden sposób tego nie porównujemy.
Wystarczy. Tak, tak.
Tu, tu na bazowej e, części nauki jazdy zahamować dwadzieścia na godzinę, dwadzieścia pięć, zahamować, zobaczyć, o co chodzi, dlaczego hamulec i sprzęgło jednocześnie, dlaczego.
Pięć minut na to poświęcamy, tak. I porozmawiać nad sensem działania tego systemu.
Oczywiście.
Wiesz, czego mi jeszcze brakuje? Ja nie mówię, że każdy, ale sporej części osób przydałaby się też nauka zmiany koła.
A jasne, a jasne, tak, tak.
Banał, banał, ale banał, ale widzisz, ale część osób później podlewaruje i później zaczyna pierwszy raz śrubę odkręcać, tak?
Tak, tak.
Jak już jest koło w powietrzu, więc...
No, skąd możemy to wiedzieć, jeśli czegoś nie robiliśmy?
E... <laughs> Właśnie.
Trójkąt ostrzegawczy.
Tak.
Gdzie jest w samochodzie? Nagła sytuacja, kamizelka, gdzie, co, jak. Osoba, ile było filmików, gdzie z egzaminu czy z nauki jazdy byli świadkami jakiegoś poważnego wypadku i długie oczekiwanie, co tu zrobić, tak? Przecież jest kurs pierwszej pomocy medycznej, ale o czym rozmawiamy?
No jasne.
Systemowo, ja będąc na tym kursie egzaminatora spotkałem się z takim ciekawym absurdem, bardzo śmiesznym, bardzo śmiesznym. W testach było pytanie o obowiązkowe wyposażenie pojazdu egzaminacyjnego czy do nauki jazdy i jedną z odpowiedzi była apteczka pierwszej pomocy. Większość z uczestników kursu zaznaczyła oczywiście tę odpowiedź za prawidłową.
Dodam jedno. W autach cywilnych nie ma obowiązku, w autach nauki i egzaminacyjnych jest taki obowiązek.
Tak. Tak, dokładnie.
Aha.
Więc Zaznaczyli wszyscy pierwsza apteczka pierwszej pomocy, ale nagle się okazało, że to jest potężny błąd, bo to jest apteczka doraźnej pomocy, w ustawie jest to zapisane. No ręce opadają, przepraszam, ręce opadają tak, czyli, czyli mając być przyszłym, powiedzmy, egzaminatorem, ja mam się skupiać na tym, że to się nazywa apteczka doraźnej pomocy, a nie pierwszej, a mi się wydaje, że po pierwszym momencie to powinienem ją mieć w samochodzie, wiedzieć, co jest w środku, jak jej użyć, jak sobie nie zaszkodzić, co zrobić po kolei, żeby móc pomóc tego drugiego człowieka i gdzie ona się znajduje w ogóle, prawda?
I błąd, i błąd, i błąd, błąd od razu. No bo tam masz tylko dwa gaziki zamiast jednego, no. Użyć.
To by właśnie takie rzeczy trzeba.
Więc mamy mnóstwo tych absurdów i też, wiesz co, teraz mi przyszło na myśl z tankowaniem.
Tak jest.
Temat tankowania, już nie mówię, żeby ktoś tam się zastanawiał na kursie, czy dziewięć pięć, czy dziewięć osiem, bo to jest dłuższy temat, który e, też lada moment poruszę, ale chodzi mi o samo, samą ideę tankowania, bo przyznać się, kto miał okazję tankować samochód podczas kursu. Ja wiem, że nie zawsze jest to zgodne z logistyką, bo akurat przyjeżdżamy, e, jest auto zatankowane, ale no właśnie, czy w ciągu trzydziestu godzin nie dałoby rady?
Tak. Ale w ciągu całego kursu trzydzieści godzin myślę, że każdy mógłby.
Dałoby rady.
Tak.
Mówimy oczywiście tutaj w tym nagraniu w miarę krótko, ale my to z Adamem zawsze lubimy sobie porozmawiać. <laughs> E, mówimy i zastanawiamy się nad tym, co można byłoby zrobić. Podaliśmy kilka takich, w moim przekonaniu, sztandarowych przykładów, o których e, warto wspomnieć.
Jasne.
E, też jestem ciekaw Waszych pomysłów, czego można oczekiwać w ramach tych trzydziestu godzin, takiego funkcjonalnego, tego, nawet jak już jesteście po kursie, macie prawo jazdy, żeby doradzić e, młodym kierowcom, czego mogą oczekiwać od swoich instruktorów. Ja nie mówię, że ktoś ma przyjść z gotową listą, panie, tu masz listę i po kolei, po kolei punkciki odhaczamy, tak? Bo to, to nie jest kontrola skarbowa, tylko to ma być funkcjonalne.
<laughs> Tak. Nie.
E, więc przede wszystkim co właśnie, je, że
Ale inspirujmy się, inspirujmy się jak najwięcej w te godziny.
i o, o,
Mamy rozmawiać, dopytywać się, nikogo to nie urąga, nikomu to nie ubliży. Powiem więcej, jeśli ktoś nie czuje się na siłach, żeby dobrze uczyć, bo sam nie jest otwarty na wiedzę, tutaj to, to jest bardzo ważne, a z drugiej strony, tak, a z, z, dru- z drugiej strony kursant przychodzi po prawo jazdy, a nie po naukę jazdy, to niestety, ale siłą rzeczy będzie taki efekt, jaki będzie.
tak, pulsacyjne hamowanie z A B S-em, tak? Stara gwardia. <laughs> Ale to nie Ukraina, no. Dlatego zainspirujcie, jeżeli macie pomysły, podzielcie się nimi w komentarzach. A my z Adamem wracamy na płytę poślizgową. Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się, hej!
Dziękuję.